Cześć, witam Was na kanale Laik Makijażowy. W dzisiejszym filmie przetestujemy sobie paletę cieni, taką, która się nadaje idealnie na wakacje. Jest to paletka Freedom Pro Shade and Brighten Mattes Kit 1. Taka malutka paletka. Nie pamiętam, ile ona kosztowała, bo ja ją kupowałam przed wakacjami właśnie, żeby zabrać ze sobą ją na wakacje. Tutaj gdzieś Wam teraz mignie cena tej palety. Jedziemy z makijażem. W tej paletce mamy 6 matowych cieni i ostatni, ten najdłuższy, jest taki lekko błyszczący. No i zacznę sobie od tego najjaśniejszego matu. Jest to taki beż i nałożymy go pod łukiem brwiowym. Użyję sobie do tego chińskiego pędzelka. Ten beż jest całkiem fajnie napigmentowany, więc nadaje się też idealnie jako baza do całego makijażu na całą powiekę, jakbyście chcieli sobie zrobić właśnie takie wyrównanie koloru, jeżeli macie przezroczystą bazę, do tego jak najbardziej mi się wydaje, że będzie się nadawał. Jest ciupkę jaśniejszy od mojej skóry, ale jak wykończę cały makijaż, to też tego nie będzie tak widać. Teraz sięgam po taki puchaty pędzelek, jest to Glam Brush O108. I spróbuję z tym drugim cieniem. Tego cienia akurat jeszcze ani razu nie używałam. I zaznaczymy nim załamanie powieki. Ciekawa jestem, jak się do tego sprawdzi. Ogólnie chciałabym jakimś cudem użyć wszystkich cieni dzisiaj z tej paletki. Okej, tego cienia nie widać. No dobra, no to jedziemy teraz z trzecim cieniem w kolejności. To jest już troszeczkę ciemniejszy i bardziej chłodniejszy, taki szarawy brąz. No ten cień już tak delikatnie tutaj nam zaznacza załamanie powieki. Ogólnie ja nie lubię takich pasków jakby cieni. Wolę, jak one są okrągłe albo kwadratowe, bo tutaj strasznie niewygodnie mi się nabiera. Dobra, jakoś tam mega minimalnie mamy zaznaczone załamanie powieki. Coś dziwnego mi mryga w aparacie. Dobra, to bierzemy teraz następny cień i jest to troszeczkę cieplejszy brąz tym razem. I też ciupkę ciemniejszy. I w dalszym ciągu próbuję pogłębić załamanie. To, co mi wcześniej mrygało, to po prostu nie sformatowałam karty przed nagrywaniem i nagrałam zaledwie 4 minuty surówki i mi mrygało, że karta mi się kończy. O, tak. O, ten cień już fajnie, już mi się podoba, jak zaznacza załamanie powieki. Teraz weźmiemy sobie ten przedostatni mat, też brąz. Troszeczkę taki bardziej orzechowy i też troszeczkę ciemniejszy. I nałożymy go w zewnętrznym kąciku. Bardzo delikatna pigmentacja.
Tak patrząc na pędzel spodziewałabym się, że coś więcej będzie widać. Teraz, kiedy oko już mamy wykonturowane, sięgam po ten błyszczący cień i nałożę go sobie palcem od wewnętrznego kącika, tak mniej więcej do środka powieki. Ten błyszczący cień ma takie jakby trochę różowe podtony, ale na powiece tak bardziej wygląda troszeczkę jako taka różowa biel. Teraz sięgam po skośny pędzelek, jest to Kawaii K11 i tym czarnym matowym cieniem zrobię sobie kreskę. <laughs> Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie no, przed kamerą to się naprawdę ciężko robi. Ja podziwiam wszystkie dziewczyny, które potrafią robić kreski przed kamerą. Ja mam dosyć daleko teraz lusterko przed sobą i tak, no, ciężko. No ale tego cienia to za bardzo nie widać. No okej, coś tam przyciemniłam. Wykończę sobie makijaż i zaraz do Was wracam. Tak wygląda skończony makijaż. No dobra, makijaż mamy skończony, no to podsumujmy sobie teraz tą paletkę. Jak sami widzieliście, nie pracuje się z nią najlepiej. Nie jest to idealna paletka na wyjazdy. Pomimo w sumie jej wymiarów, nic innego nie ułatwi Wam makijażu na wyjeździe. Ja ją kupiłam właśnie ze względu na wyjazd. Chciałam coś malutkiego, nie oczekiwałam jakichś wodotrysków od paletki Freedom, wiadomo, zależało mi na tym, żeby ona jakiś tamkolwiek makijaż zrobiła i żeby była malutka. Natomiast sami widzieliście, ile ja musiałam cieni nakładać, jak to długo zeszło, żeby jakikolwiek ten makijaż na oczach było widać i to wygląda, jakbym miała dwa cienie na oczach, tak szczerze mówiąc. No, a nałożyłam ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
No, nie. I nie powiem, podoba mi się, jak ten makijaż teraz wygląda. Nie wygląda źle, jest po prostu zwykły, delikatny, dzienny makijaż, ale taki makijaż można wykonać dwoma cieniami lepszej jakości, nawet choćby z Wibo czy z Lovely. <laughs> Śmiać mi się teraz chce właśnie, bo jak ta paletka do mnie przyszła tuż przed urlopem, ja nie miałam czasu, żeby jej użyć przed urlopem i po prostu ją ze sobą wzięłam na urlop. Jaka moja mina była zawiedziona, kiedy próbowałam się nią pomalować na urlopie, jak byłam w Szczecinie i mi to zajęło dużo więcej czasu niż jakbym się miała pomalować czymkolwiek innym. Ogólnie cienie trzymają się na powiekach cały dzień. Oczywiście ja używam cały czas tej samej bazy, czyli Paint Pot z Maca. Jest to bardzo dobra baza, która ułatwia pracę cieniami, ułatwia im utrzymanie się przez cały dzień. Także no to też nie jest zasługa samych cieni, że one się utrzymały cały dzień. Ale nie mogę Wam z czystym sumieniem powiedzieć, że to jest świetna paletka na wyjazdy, malutka, którą możecie ze sobą zabrać, bo nie, ona jest tylko malutka. I tyle. Napiszcie mi proszę w komentarzach, czy używałyście już tej paletki, czy byłyście z niej zadowolone, jak Wam się sprawdziła. No i to tyle. Dziękuję bardzo, zapraszam ponownie i na razie.